Cześć chomiki, pamiętacie N F T? Te jedyne w swoim rodzaju cyfrowe przysmaki? A mówiąc inaczej, unikalne, niewymienne tokeny, które istnieją na blockchainie i nie mogą być zduplikowane.
Peter, what are you doing?
I screenshot a couple N F Ts.
W dwudziestym i dwudziestym pierwszym roku N F T stały się hitem w branży Web trzy, przyciągając wiele nowych społeczności, zwłaszcza artystów, muzyków i innych twórców. Wiele tokenów w formie cyfrowych obrazów, plików lub filmów błyskawicznie zdobywało popularność i często sprzedawano je w ciągu kilku minut za tysiące, a czasami nawet miliony dolarów. Ale czasami chomik wypada z kołowrotka i tu też nie wszystko zawsze szło gładko. W dzisiejszym odcinku Akademii opowiem wam o najbardziej szokujących stratach związanych z N F T. Przyjrzyjmy się zatem sześciu nabywcom niewymiennych tokenów, którzy ponieśli na swoich inwestycjach najcięższe straty. Na miejscu pierwszym znalazł się Gary Vaynerchuk. Gary Vee to dobrze znany przedsiębiorca, autor, mówca i osobowość internetowa. Jednak w przypadku N F T nawet ten bystry gracz popełnił błąd, kupując od Larva Labs kolekcję CryptoPunks, która zawierała dziesięć tysięcy pikselowych awatarów N F T. Seria ta zyskała popularność jako jeden z pierwszych projektów awatarów N F T i obecnie jest uznawana za swego rodzaju święty graal w tej klasie aktywów. Token Gary'ego stał się jednym z dwudziestu czterech tak zwanych Ape Punków, które w tym samym roku kilkakrotnie zmieniały właściciela. Sprzedano go za milion osiemset tysięcy dolarów w marcu i za siedemset trzydzieści jeden tysięcy w lutym. trzydziestego lipca dwudziestego pierwszego roku za jednego z CryptoPunków Gary zabulił trzy miliony siedemset sześćdziesiąt cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt sześć dolarów, czyli tysiąc sześćset E T H. Była to czwarta najwyższa cena, jaką kiedykolwiek zapłacono za CryptoPunka i co ciekawe, zaledwie kilka godzin po tym zakupie za innego tokena z tej serii zapłacono trzecią najwyższą cenę – pięć milionów czterysta tysięcy dolarów. Gary stracił na swojej inwestycji dwa miliony dolarów, gdyż ten sam CryptoPunk był wyceniany jedynie na milion siedemset tysięcy dolarów. Pomimo tak przykrego doświadczenia, Gary wciąż ma nadzieję, że N F T odegrają długoterminową rolę w społeczeństwie, zupełnie jak chomik zawsze węszący za kolejnym przysmakiem. Vee od samego początku był całkowicie zaangażowany w N F T, nazywając je przyszłością cyfrowych kolekcjonariów, ale nawet on dostrzegł nadchodzący krach, przewidywalny spadek, gdy pozbywano się tokenów za szybki zysk na rynku wtórnym. Warto zauważyć, że w listopadzie dwudziestego pierwszego Gary posiadał tysiąc N F T, w tym pięćdziesiąt dziewięć kryptopunków. Pomimo zawirowań wciąż jest pewny, że kołowrotek obróci się na jego korzyść, a rynek niewymienialnych tokenów się odrodzi. Dla jego dobra mam nadzieję, że się nie myli.
Drugie miejsce na liście to Logan Paul, który kupił N F T Azuki o nazwie Bumblebee, jeden z dziesięciu tysięcy ręcznie rysowanych awatarów, za sześćset sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. W tamtym czasie awatary N F T zyskały popularność dzięki temu, że miały zupełnie inny styl niż inne dzieła cyfrowe. Jednak awatary Azuki mocno ucierpiały podczas bessy, podobnie jak inne projekty N F T. Pod koniec dwudziestego drugiego roku Paul napisał na Snapchacie, że wartość jego kochanego Bumblebee spadła do zaledwie dziesięciu dolarów. W innym twicie narzekał, że jego zakup jest teraz nic nie wart. To porażający spadek o dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć dziesięciotysięcznych procenta. To jak odkryć, że w świeżo zakupionym zapasie ziaren słonecznika są same łupiny. Na szczęście prawda okazała się ciut mniej tragiczna. Cena minimalnej kolekcji w momencie jego wpisu wynosiła około dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcznych E T H, niecałe trzysta osiemdziesiąt dolarów. Oznacza to, że jego N F T było wycenione na mniej niż siedem E T H, czyli około dziewięć tysięcy dolarów. Strata wciąż bolesna, ale zawsze to lepsze niż dziesięć dolarów. Do Logana Paula w gronie rozczarowanych dołącza Marshmello. D J Marshmello, znany ze współpracy z artystami takimi jak Selena Gomez, Bastille i Khalid, w dwudziestym pierwszym połknął tokenowego bakcyla. Kupił wtedy Kaiju King numer tysiąc sześćset osiemdziesiąt od Augmented Labs za milion czterysta tysięcy dolarów australijskich, dziewięćset trzydzieści sześć tysięcy dolarów amerykańskich. Rok później wystawiono go na sprzedaż na OpenSea za nieco ponad dwa tysiące dolarów. Nie takiej zmiany rytmu oczekiwał Marshmello, jednak wcale go to nie zniechęciło. Łącznie z najnowszym kryptopunkiem portfel D J-a zawiera obecnie czterdzieści sześć N F T, w tym z Bike, y, VeeFriends, CryptoToads i Wicked Craniums. Jak widać, nawet pomimo tak poważnej straty, Marshmello śmiało kontynuuje swoją podróż w świat N F T. Kto jeszcze uległ panującej wśród celebrytów modzie na niewymienne tokeny? Nie kto inny jak nominowany do Grammy Justin Bieber. Troszkę spóźniony, bo dopiero w dwudziestym drugim, ale za to przyciągnął uwagę, kupując od Yuga Labs token Bored Ape Yacht Club Bike, jeden z najsłynniejszych kolekcji N F T.
Bored Ape jest nie tylko dziełem sztuki, ale daje również dostęp do ekskluzywnego klubu, który oferuje swoim członkom pewne korzyści, na przykład wspólną tablicę graffiti o nazwie The Bathroom. Bieber rzekomo wydał pięćset E T H, milion trzysta tysięcy dolarów na tokena numer trzy tysiące jeden, który jest obecnie wyceniany na pięćdziesiąt sześć i pół tysiąca dolarów. To strata na poziomie dziewięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt pięć setnych procenta. To jak kupić najbardziej luksusową kulę dla chomika, tylko po to, by obserwować, jak stacza się w przepaść. Serwis Arkham Intelligence opublikował posta z aktualną wyceną zakupów piosenkarza i wygląda na to, że strata pozostaje stratą. W dwa tysiące dwudziestym drugim Bieber zakupił N F T o wartości ponad dwóch milionów dolarów, które dwudziestego czwartego kwietnia tego roku warte były nieco ponad sto tysięcy. Podobno trzymał w swoim portfelu mniej niż pięćset tysięcy dolarów w walutach E T H i Ape. Na znudzonych małpach ucierpiał zresztą nie tylko Justin Bieber. Kolejną ofiarą znudzonych małp stał się Stephen Curry. dwudziestego ósmego sierpnia dwudziestego pierwszego roku gwiazdor koszykówki zakupił Bored Ape numer siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt za około sto osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Wysoką cenę miała uzasadniać unikalność dzieła. Ta konkretna małpa najwyraźniej nosiła tweed. Tak ubranych jest tylko jeden procent awatarów, oczy zombie trzy procent awatarów oraz niebieskie futro, które posiada wyłącznie pięć małp. Następnie kilka osób podarowało koszykarzowi kolejne pięćdziesiąt osiem N F T, które zawierały ręcznie rysowaną wersję jego znudzonej małpy, kamień i parę nożyczek. Darowizny okazały się bardzo przydatne. Niestety po spadku na rynku najwyższa oferta za N F T wyniosła zaledwie trzydzieści i pół E T H, czyli około pięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów według danych z OpenSea. Nic równie strasznego co poprzednie historie, ale sześćdziesięcioośmioprocentowa strata tak czy inaczej robi wrażenie. Naszą dzisiejszą listę tokenowych pechowców kończy kolejny sportowiec. Tym razem to brazylijski piłkarz Neymar junior. W styczniu dwudziestego drugiego roku Neymar zakupił awatara z kolekcji Bike za pięćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset trzydzieści jeden dolarów. Raptem kilka miesięcy później tokena wyceniano jedynie na sto dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dolary. Co, nie chce wam się liczyć? Okej, strata wynosiła czterysta czterdzieści siedem tysięcy pięćset trzydzieści dziewięć dolarów. Neymar nie poprzestał niestety na tej jednej nieszczęsnej małpce. Poszedł w zaparte i według kilku raportów wydał w sumie milion dolarów na dwa tokeny z tej samej kolekcji, których wartość niedługo później spadła o siedemset tysięcy dolarów.
I'm shocked.
Nieszczęścia chodzą parami. I na tym kończymy naszą listę kolosalnych strat poniesionych na N F T. Jak widać, rynek niewymienialnych tokenów jest niebezpieczny i pokręcony jak norka szalonego chomika. Niektóre ścieżki prowadzą do błyszczących skarbów, a inne do mrocznej, pustej dziury. Trzeba koniecznie pamiętać, że w każdej inwestycji, nie tylko w N F T, można napotkać przeszkody albo po prostu mieć pecha. Ale cóż, na tym polega urok podróży przez świat kryptowalut, więc miejcie oczy szeroko otwarte, żeby wiedzieć, kiedy się zatrzymać. Dzięki za oglądanie. Jak zwykle pamiętajcie, żeby polubić i subskrybować. Chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia.